Dzisiaj sprawdzimy, co youtuberzy pisali po raz pierwszy na swoich mediach społecznościowych. I zaczniemy może ode mnie, bo to jest moje prywatne konto na Facebooku i sprawdzimy po prostu, bo nie będziemy dzisiaj sprawdzać, widzowie, wiecie, tam pierwszych postów na Instagramie, bo to każdy z was mógłby sobie sprawdzić, a sprawdzimy na Facebooku pierwsze rzeczy, które ja kiedykolwiek wstawiałem i inni youtuberzy z Wojanowic, Palionowa, po prostu polecimy tutaj po bandzie. No jak widzicie, to jest mój prywatny Facebook, tutaj tak, proszę na niego nie wchodzić, proszę mnie nie dodawać, bo ja i tak nie akceptuję do znajomych, tak? Jak widzicie, mam pełno zaproszeń do znajomych, tak, proszę sobie zobaczyć, pełno osób mnie tutaj zaprasza, ale ja tych zaproszeń, widzowie, no nie akceptuję, więc mnie nie zapraszajcie i też innych też nie zapraszajcie po tym filmie. Dobra, idziemy sprawdzić, co dodałem jako pierwsze. Ogólnie to nie będzie ciężkie, bo wystarczy zjechać trochę na dół, bo ja dużo rzeczy nigdy nie dodawałem na Facebooka, więc ja tutaj po prostu raczej na dole, jak zjadę, no to gdzieś mniej więcej będzie moje pierwsze posty. Ja nie mogę, dobra, czy wy widzicie tą twarz? Dobra, nie, to jest nieważne, okej? Pierwsza rzecz, co mam, to jest wesołych świąt, szczęśliwego roku i wszystkich, których nie oznaczyłem. I taki mój kolega to pisał, ja to polubiłem. No i fajnie, tu 5 osób mi napisało życzenia urodzinowe w 2015 roku, czyli bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, myślę. No i dobra, zobaczmy, co ja pierwszy napisałem. Czy kiedykolwiek, jak dobrze znasz Dawid? I tutaj po prostu chyba jakieś były komentarze. Niech to, myślałem, że się podkochiwałeś w dziewczynie kumpla. Co? Słabo! 8 lat temu, nie? Dobra, tutaj dosłownie nie było nic, potem znowu jakieś życzenia. Tu o FIFA jakieś końce chciałem i tu moje pierwsze zdjęcie, widzowie, na Facebooku. Patrzcie to. No. Pierwsza oficjalna fotka moja w internecie wyglądała w ten sposób. Tego nie ma na Instagramie, to jest po prostu, widzowie, mój tutaj stary telefon, ja w lustrze, takie, no zdjęcie, no można byłoby powiedzieć, że nie górnych lotów, tak? No taka no, normalne zdjęcie, nie ma tu nic specjalnego, tak? Jeżeli chodzi o mnie, to jeszcze nie wiem, to jakąś wichurę, nie wiem, co to było, po prostu byłem osobą bezpieczną podczas wichury. Nie, nie pytajcie mnie o to, dobra? Po prostu ja nie wiem, co to było. Jeżeli chodzi jeszcze o jakieś zdjęcie takie moje, o tu jest palion, palion mnie oznaczył pod tym zdjęciem, no <laughs> wszystko fajnie. Znajomi, przyjaciele, o! To też było moje zdjęcie, proszę bardzo, proszę sobie zobaczyć. To już później, bo 2019 rok, czyli no jakieś 6 lat temu. No zaraz w sumie 6 lat temu, bo to było w marcu. No taka tutaj koszuleczka, taki elegancki wygląd, można byłoby powiedzieć. No nie wygląda to normalnie jak ja teraz, nie? No praktycznie w ogóle, a to jest już jakieś kolejne zdjęcie, już takie moje, normalne. No i tutaj po prostu wyglądałem w taki sposób, nie? No po prostu tak to wyglądało, widzowie, nie ma co tutaj gadać. Później już były kolejne zdjęcia, czyli takie było zdjęcie. Tych zdjęć w ogóle nie ma na Instagramie, dlatego wam pokazuję, bo możecie ich nie znać po prostu. Tu już było takie i te na Instagramie chyba było. Potem te i go na Instagramie nie było. Ni tego na Instagramie te było. <laughs> Te też było, ale te też było, ale tego nie było. O, proszę bardzo, jak sobie tutaj radośnie siedzę w Chorwacji, zadowolony. No ale tutaj nic ciekawego nie ma. Tutaj ja takie zdjęcie, taki selfiaczek w czapeczce elegancki. Tutaj ja też taki normalny ziomuś. No i to jest moje aktualne zdjęcie, którego również na Instagramie nie ma, ale na Instagramie ono jest chyba na profilowym. No, to były moje pierwsze zdjęcia. Myślę, że nie ma cringe'u, myślę, że jest spoko. Zobaczymy, co jest u innych, bo u mnie jest, myślę, git. No i zobaczcie Paliona.
Pierwsze zdjęcie, 2015 rok, czyli mniej więcej tak jak ja. I to nie jest jego prywatne konto, tylko te, które miał publiczne. I tutaj po prostu coś takiego, nie? Siema, no siemano wszystkim, 1 grudnia i mamy takie zdjęcie Paliona, takie tutaj eleganckie, ładne, piękne. Idziemy dalej, tutaj był link, elo wszystkim, wbijać na odcinek. No widzicie? Tak się zaczynało karierę. I ten odcinek miał 3000 viewsa. Ej, to i tak nieźle, kup bilet na Palion Tour, co? To jest wszędzie dodane, no nie wierzę, nie? No i tutaj jak widzicie jest tego naprawdę pełno, więc on tutaj zawsze wrzucał swoje odcinki, zawsze wrzucał linki do odcinków swoich pierwszych, no i tutaj było, chcecie GTA 5, piszcie w kom, chcemy, chcemy, ja twój wierny fan. I miał 5 lajków, widzicie to? Tylko 5 lajków pod jakimiś tutaj rzeczami. No i jak widzicie, tego jest naprawdę mało. Ja tutaj zaznaczyłem filtr, żeby to był 2015 rok, ale możemy dać tutaj też również, żeby to było właśnie już to się działo potem. No jak widzicie, on zawsze wrzucał tutaj linki do odcinków. No zawsze jak wlatywał odcinek, no to Paweł to wrzucał. Jeżeli chodzi o zdjęcia, które wrzucał, bo też możemy sobie to oczywiście zobaczyć, no to jego takie pierwsze zdjęcia, to pewnie będą jakieś zdjęcia miniaturek, bo tutaj no same są tak naprawdę miniaturki, ale jakby nie miniaturka, to takie zdjęcie było, nie? Tutaj taki zadowolony chłopczyk, tutaj takie zdjęcie, o, jakieś takie bardzo małe, nie wiem, <laughs> jakieś to malutko, to takie malutkie wygląda. Tu jakaś foteczka, o, na przykład taka z taką emotką. O, tego typu właśnie, nie? To są właśnie, widzę, pierwsze rzeczy, nie? To się nie wstawia takich jakichś, wiecie, niesamowitych pierwszych rzeczy. To właśnie to tak wygląda, nie? Ja też miałem takie, widzieliście, głupoty, nie? Tu sobie był na wakacjach już, o, to już vlogi jakieś tutaj wakacyjne, normalnie, nie? No i tu już są normalne miniaturki, no i teraz to już normalne zdjęcie tutaj, o, z jakimś kotkiem, tak? Takie normalne zdjęcie, tu też z jakimś kotem. No, normalne zdjęcie, nie? No tu już są normalne foteczki takie, jak to właśnie wygląda teraz. No więc tutaj nie ma już żadnego zaskoczenia, tutaj nawet jakaś jeszcze foteczka z teledysku Zielone 4. Dobra, idziemy dalej, kolejna osoba to jest Wojan. No i zobaczcie co, to jest jego pierwszy post, który on wrzucił kiedykolwiek na swojego Facebooka, na taki publiczny profil. I to jest taka profilówka. Wojan. Wyglądało to w taki sposób, ja nie wiem, kto to robił, to wyobraźcie sobie, że byście oglądali Wojana i on miał takie profilowe na YouTubie. No przecież wy byście się nawet nie domyślili, że to jest on. Potem było już te, no i te już jest legendarne, nie? No 2017 rok, to było tylko 2 lata różnicy między tym a tym, a zobaczcie, jak to dużo zmieniło. No to po prostu już wygląda 1000 razy lepiej, no na pewno lepiej od tego, no to nie ma co w ogóle gadać, nie? Idąc dalej, takie miał zdjęcie w tle. I tutaj było masa jakichś ludzików i też ten napis Wojan. No a potem już zmienił na to, czyli na te, które raczej każdy zna i na snapie się nazywał Wojan Show, a na Instagramie Wojanowski.
Totalnie inaczej niż teraz, nie? To dosłownie to jest kompletnie co innego i pierwsze zdjęcie wygląda tak. Jak na razie jeżdżę, ale po powrocie do domu nagrywam nowy odcinek może jutro. I tutaj takie zdjęcie, jak sobie zasuwa w kasku, chyba na jakichś sportach wodnych, jakaś, nie wiem, łódka albo coś takiego ofensywnego, można byłoby powiedzieć. I tutaj, jak widzicie, subskrybenci 399 subów. Ja nie mogę. Jak to było dawno, czajcie, to chłop ma 2 miliony, nie? A tu miał 399 subów i to już dosłownie, no, nie było nic więcej, nie? Można lecieć teraz 2016 rok, to tutaj będą jeszcze jakieś właśnie starsze rzeczy, typu jakieś, o, widzicie, kotek, subskrybenci 400, no to nieźle. Dzień później usunęli mi kanał, ale nie poddałem się, od tamtego czasu minęły 3 miesiące, ciekawe ile was będzie za kolejne 3. Czajcie to, że on 3 miesiące nabijał 400 subskrypcji. Dla mnie to jest niepojęte, nie? Teraz ten człowiek tyle robi w dzień. I to słaby dzień. <laughs> Tutaj jak widzicie, jakiś taki selfiaczek, jak spędza się Sylwestra, no Wojan kiedyś wyglądał kompletnie inaczej. No a tu już 400 tysięcy nagle, nie? No powiedzcie mi, jak to się stało, że w rok człowiek miał 400 subów, a tu już nagle ma 400 tysięcy i to tak naprawdę jest to zrobione w rok. No to jest naprawdę niesamowity sukces, można byłoby nawet tak powiedzieć. No jest to mocne. Tutaj miał jeszcze 70, widzicie to? Tu miał jeszcze 70 subskrypcji.
So good.
Tu miał 70 subskrypcji tysięcy, nie? Viewsy tam, no, były już i tak bardzo mocne, ale 70 tysięcy subskrypcji i obczajcie temat, że i od 7 marca do tak naprawdę grudnia, czyli pół roku, hop wbił 330 tysięcy. No, ja tego nawet, widzowie, po prostu nie mam zamiaru komentować, idziemy dalej, nie? Bo mnie zaraz zazdrość zeżre. No, <laughs> ale dobra, idziemy dalej. Kolejna jest Milki. I Milki na swoim prywatnym Facebooku jedyne co wrzuciła to jedno zdjęcie i nic więcej. I jest dosłownie wszystko usunięte, nie ma nic. Jak widzicie, nie jestem w stanie nawet nic tu zobaczyć, bo nic tu nie ma. Jest tylko link do Instagrama, no i obserwujący. Ja w ogóle mam chyba więcej obserwujących, tak mi się wydaje, ale nie jestem w stanie chyba tego sprawdzić teraz. Tak na szybko. Tak, ja mam 4600, a Milki ma 3900, więc mam większy fame na Facebooku niż Milki. O, to jest akurat ciekawe. A taki Wojan? No Wojan ma 44 tysiące, więc no on ma dziesięciokrotnie większy fame ode mnie, a ja mam 4000. No tak to widzę wygląda. Idziemy dalej. Pierwszy post Kati, jeden z pierwszych, to jest daj lajka, a napiszę ci w 2012 roku. To było 10 lat, nie, 12, 15, 13 lat temu już zaraz. Daj lajka, napiszę ci, czy poszłabym z tobą do kina, czy pozwoliłabym ci zostać u mnie na noc. Nocowanki u koleżanki, to wiecie, takie stare rzeczy były. Czy bym cię przytuliła, czy mnie czasem denerwujesz, czy cię lubię, czy masz wstawić to na swoją tablicę. Mocne. Takie rzeczy kiedyś się robiło. Wy się śmiejecie pewnie teraz, ale takie rzeczy były, nie? Takie rzeczy właśnie się robiło i takie rzeczy były, no normalne. Tutaj granie w jakieś farmy, no ja też tak robiłem, nie? Kliknij lajka, napiszecie, jeśli cię lubię, jeśli cię kocham, jeśli mnie denerwujesz, jeśli cię nienawidzę.
Ej, mocne, to są... Wszystko jest to samo. Poluba napiszę ci, jak się nazywam, czy mogłabym iść z tobą za rękę, co mi się w tobie najbardziej podoba, na ile procent cię lubię. I nikt dosłownie tutaj nic nie dał, nie? Ej, dobra, ja tutaj daję normalnie zaraz lajka, nie? No, aż bym dał lajka, nie? To jest tak zabawne. Taki stary pościg i nic dosłownie tutaj nie ma, nie? No, ciekawe, że ten akurat się nie wybił. Idziemy dalej. Tostu, jego pierwszy dosłownie post w życiu to jest wakacje, kto się cieszy, łapka w górę. 27 czerwca 2014 rok, czyli faktycznie no te 11 lat temu Tostu taką rzecz właśnie na Facebooka stwierdził, że sobie wstawi. Jeżeli chodzi o jego zdjęcia, no to jest tylko jedno zdjęcie i tutaj nie ma żadnego innego. Wszystkie inne zostały usunięte, więc jest tylko takie zdjęcie Tosta i dosłownie nie ma ani jednego zdjęcia więcej. No, więc ciekawie, a jeżeli chodzi o oznaczenie, no to ja na przykład tutaj jestem tak, ha, to jestem ja, to jestem też ja, to jestem też ja w ogóle, no, śmieszna sprawa, ale nie wiem, no wszędzie po prostu to się oznaczałem, no i tutaj jeszcze taki palion, taki w miarę jeszcze tutaj młody, można wejść na jego profil, to jak zobaczycie sobie, jak tam poskrolujemy zdjęcia, które miał wcześniej profilowe, no to na pewno też tutaj będzie grubo, bo mamy takie zdjęcie, mamy takie zdjęcie, mamy takie zdjęcie i mamy również te wszystkim znane, czyli właśnie <laughs> te zdjęcie. A nie, to jest jeszcze jakieś starsze. O, te zdjęcie, tak, to jest zdjęcie, które na pewno z was każdy dobrze zna, bo to jest zdjęcie, które, no, było też na jego Instagramie, niedawno tam wrzucone. Ale tutaj jaki model, nie? No mocne, mocne, mocne. W każdym razie oglądaliśmy pierwsze zdjęcia influencerów YouTube'owych z Minecrafta dzisiaj. Jak chcecie więcej takich filmów, i subskrybujcie.